Hej widzowie, to mnie Tiris. To i zwróćcie uwagę, że jeszcze nie było żadnego filmu na tym kanale. Nie? O tym i nagrywam, więc nie hałasować przy kamerze. Dobrze? I zwróćcie też uwagę, bo ja nie używam w tym takich małpek jak Super Monkey, Wizard Monkey tego typu. Nie używam ogólnie magicznych małp. Czyli to jest magiczna małpa, to jest magiczna małpa, to jest magiczna małpa, to jest magiczna małpa, to jest magiczna, to jest magiczna, a na przykład ninja i alchemik to nie są magiczne małpy. Alchemik używa magii, a ninja to nie jest magia. Zacznijmy od farmy. Ja tak farmę ocenię na D. Nie jest jakaś specjalna. Nie gram pod nią. Nie lubię. Boomerang Monkey taka małpa z primary. Nie wiem, jest dobrze chlebek, więc no wiem tutaj. I druga. Znaczy, że nie gram pod kaktusy, to dałbym mu taką C, bo to jest właściwie dla mnie jedyna małpa, która spowalnia. Nie balony, po którą gram, bo nie gram pod kaktusy. I helikopter. Na początku pomyślałem, że jest on tutaj, potem, ale, bo na środkowym drzewku mówili, że ma krejdę z kasą i życiem. Potem stwierdziłem, że jest słaby. Nie skamuje. Ale ogólnie, kiedy odkryłem te inne ulepszenia na środkowym zamku, które odsuwa balony, no to balony, no to jest nawet niezłe na początek. Tak, więc dam mu takie miejsce. I dalej Monkey, pod to nie gram. Ale widziałem, jak fajnie grają ludzie pod nekromantę. Te więc dam o T.
Ten samolot. Niby ma bardzo fajną bombę atomową, ale ogólnie kiedy chciałem pod nie grać, to mi zwykle nie wychodzi, więc tak ja. Ta małpa. Niby ma dobre ulepszenie, ale rzadko tego używam, więc no. Beta. Ta małpa, powiem. Jest niby jakaś słaba. No po prostu mi. No to. Submaj. Jeden jest to dobrych jej ulepszeń. Co niby dam. To samo co są. Wioskę. Niby można po niej grać. Rzadko nią gram. Więc dam tak. Zamonki. Jeszcze nigdy w nim nie grałem. Mogę niby w niego grać, ale nie grałem. Tam. I snajper. Snajper może być fajny. No ostatnio mało po niego gram. No i co zrobić tutaj? Spike Factory to dla mnie więc obowiązkowa małka. Jest to więc obowiązkowe, żeby to brać. Jest to więc obowiązkowe. No bo obowiązkowe. Bardzo fajna jest ta zdolność. No i na środku, końcowa na środkowym drzewku, gdzie rzuca się kosa całą mapę. Super Monkey niby słaby nie jest, ale dam. No. Tutaj tam. Pokazać nie używam. No a nie dobry psy. Na przykład samolot. Ale nie używam. To jest w ogóle słabe. A, to tak. Nie lubię tego. Nie gram pod to. A którze nie lubię. Może być fajne, to tam gdzie larwaki. Druid. I może być fajny. Nie. Ale ja również nie gram. Alchemik. Jak da się go dobrze z jakąś małpą, to on może zamieniać balony w złoto na dolnym drzewku, co jest według mnie dobre na wyższym tierze. Jest to dobre, ale jeśli masz małpę, która potem będzie to niszczyła, po właśnie zamienił balonów w złoto i też zwykle, gdy próbuję taktyki z nim, to przegrywam więc. Ale tutaj można go dać.
To bardzo tego nie lubię. Wieje to słabe. Chociaż raczej dałoby się to przestawiać. Lepsze miejsca. Tam. Taką C. Bomb shooter. Nie gram pod to. To tam tak. Tak. Nic nie dałem na F. Więc jakby nic nie jest słabe, kolce są bardzo dobre. I w ogóle nie widzę Dart Gunner. Zupełnie go nie ma tutaj. Bo Dart Gunner dałbym gdzieś go tutaj. Tutaj na A, ponieważ na jednej mapie bardzo jest fajny, bardzo dobrze strzela w jedno miejsce. Ogólnie jest dobry. I zobaczcie, tutaj oceniam tylko. I zobaczcie, że i do tego używam tylko jednego drzewka na tym każdym, bo po prostu na nie tylko gram. Na nie tylko gram, na niektórych w ogóle drzewka nie wymieniam. Nie mam drzewka. Na inne po prostu na nie nie gram. Gram. Po prostu na nie nie gram. Mam tylko jedno drzewko. I w ogóle wielu małp tu brakuje. Wielu małp tu brakuje. Tutaj wielu małp. Kilku małp tu brakuje w porównaniu. I też to jest dla mnie problem. Może nagram inny odcinek z tego, kiedy znajdę coś, co tu jest innego i dlaczego nie ma tu kilku małp. A na razie już chcę kończyć, to jest dość krótki odcinek. Jeszcze nie nagrywałem żadnych bonusów, chociaż grałem w nie, prawdopodobnie dałem w nie, choć nie grałem.
Mam nadzieję, że to się spodoba. Oczywiście robię playlisty. Mam nadzieję, że ten odcinek się spodoba. Jest to mój ranking kolców i kolców na praktycznie zawsze używam. No zawsze praktycznie używam, bo te kolce na całą mapę to coś OP. OP, dobre. Zatrzymuję je balony. Na wielu mapach ma różne strategie, więc jest fajnie. I oczywiście polecam sam to. Polecam również nie tę markę samolotową kolce, ponieważ kolce mają no, fenomenalny kolce na całą mapę i no ogólnie nie jest ogólnie, a samolot ma fajną bombę atomową. Miejsce balony na ekranie. Dobrze się sprawdza. A samica zamieniający balony to też nie jest słaby. Chociaż jak mówiłem, przed nim grałem i próbowałem potem taktykę grać. Helikopter no, na początku mnie mocno zainteresował, potem mocno spadł, a teraz jest tak średni dzięki temu. A teraz nie jest słaby, ponieważ ma to dobre odrzucanie balonów na start. Jeśli się tylko ustawi na starcie, to wtedy jakby jest dobrze. To wtedy jest dobrze. To wtedy dobrze jest. I on pyka balony na starcie. Jak mówiłem o tej małpce pirackiej na statku, to ona jakby nie jest słaba, ale też Ale rzadko miałem okazję użyć jej najmocniejszej zdolności. Ci snajpera rzadko zryram. Bam. Przecież pod niego nie gram. Łódź potworna też raczej nie używa najmocniejszej rzeczy. Dobre, ale nie jest słaba. Jak mówiłem o tej małpce, czy Gluganerze, tym co gram, czyli bez małpek magicznych, jest ona jedyną małpą, która może spełniać balony, bo aktorza nie gram. Ogólnie ma trochę ulepszeń, to jeszcze, bo nie grałem zbytnio, ponieważ ja jestem niewybraną na nią ścieżkę. Wioska słaba nie jest. Nocka jakaś sobie nie jest, rzadko nią gram. Nie ma również wybranej ścieżki. Ten, który tam strzela. Lata tutaj małpka. Nie jestem jej fanem, bo przez dłuższy czas nie wiedziałem, jak się to ustawia, teraz jakoś. Teraz nie jest jakaś super, a nie też nie jest super słaba. Może robić, jak się ją dobrze ustawia, ale nie gram. Bo jak mówię, nie przepadam za nim. Nie mogę wziąć, jeśli losuje mi monkey, to mogę wziąć. Farmę. No czasem podam, jak nie byliśmy, to mogę pograć, ale ogólnie ja to i nie lubię. Wizarda Monkey nie gram, bo jak mówiłem, nie gram pod magiczne małpy. Ninja mogę grać, ale jedyne co mi przypada chociaż trochę do gustu, to usuwanie kamo z balonów. Nie wiem, na którym to jest drzewku. Te rzucane spajki. Oto, to no. Jest niedobre. Jakieś słabe nie jest. No, takie. Niech pozostanie. Nie kusiło mnie, żeby tu to przełożyć, bo naprawdę może robić robotę. Te mówię, że może robić robotę. Te, bo niszczy balony szybko, niszczy balony słabsze. Ale nie jestem jego fanem. Super Monkey też nie gram, bo to jest magiczna małpa.
A pod magiczne nie gram. Gram. Ta małpa Dawid Monkey nie jest jakaś fajna. No, słaba jest ogólnie, ale umiejętność na przykład te Super Monkey Fan Club to jest nie jest jakoś słabe, jak się pasuje, to mogę tak próbować z nią, ale ogólnie to nie jest dobra. I jej nie używam, kiedy mam wolność wyboru, jakie wezmę małpy. Ale tylko że nie używam, bo nie używam magicznej małpek, a to jest magiczna małpa. Tutaj też nie używam, bo to jest magiczna małpa, ale mogę właściwie wołać, polecić. Ale nie, nic na nim nie polecam. Bomb shooter, nie gram na nim. Nie ma, ale jeśli trzeba, to mogę wziąć tą rakietę, tą na Moaby. Więc tyle z wykresu. Polecam spajki. Spajki na całą mapę. Bombę atomową. To jest naprawdę kok rzeczy. I rzutów nie słabe. I koniec już. I już koniec. Czuję, że te rzucanie krejtów z każdym życiem to jest scam. To jest tu po części scam. Bo ich nie dostawałem. Na przykład tutaj. Ale już kończymy. Pa!